Witajcie. Witam i dziewczyny, i panów. Jednocześnie. Ktokolwiek to ogląda. Jedziemy dzisiaj kontynuację tego, co grałem. Dzisiaj postaram się już skończyć. Za wszelką cenę. Remnant jest nagrany. Oczywiście tam nie wiem, kiedy będzie, kiedy wyślę ten odcinek F.E.A.R, ale 28 z Bigosem gdzieś tam koło godziny 14, 15 możecie nas spotkać na streamie i zobaczyć, jak sobie radzimy w Remnancie. A teraz sobie przejdziemy do F.E.A.R i skończymy fabułę dodatku tego aktualnie, który gramy. Więc ja teraz będę cicho, żebyście mogli się wczuć i jedziemy. Powiedzieć wam sekret. Nagrywam to o 1:30, więc jest tym bardziej gęsto. O, jest gęsto, żebyście wiedzieli. Ale dobrze. Atmosfera musi być gęsta. Jestem jeszcze sam w domu, więc takie widoki są w sam raz dla mnie. Dobra, lecimy. Kto się nie naje strachu, ten nie żyje. Tylko jego mama, nie przejmujcie się. Jedna rzecz mnie niepokoi. Nie. Nic mi się nie udało sensownego zrobić. Otworzyli mi tutaj. Się pokazała Alma, ale nic się nie wydarzyło. A ja mam przywrócić zasilanie w windzie tak naprawdę.
Wiecie, co jest najgorsze? Nie wiem, co mam teraz zrobić ze sobą. Czy tu jest gdzieś jakiś przycisk? Morcz. No tam nie mogę pójść. Do morża. No wszystko fajnie, tylko że... Założę się, że jest jakiś wentyl tutaj. W takim bądź razie zawsze jest tak. Jak ja czegoś szukam, to często w głupim miejscu jest wentrum. Wentyl jakiś potrzebny mi jest. Tylko on nie będzie w tak oczywistym miejscu, co? A jak tu znaleźć wentyl? Chyba że się gra zgliczowała właśnie. To mogę uwierzyć trochę. No i co ja teraz zrobię? Dobra, a idźmy do windy. No nie. Oj, wybaczcie. Pokręcę się tu trochę, nie wiedząc, co ze sobą zrobić, począć. Nie wiem serio, co mam zrobić. Aha, dobra. No widzicie, przeoczycie właśnie taką rzecz jedną. Dobra, i teraz ruszymy dalej. Też tak u mnie. Lecimy dalej. Myślą, że to straszne. O, dobrze. Progres, jest progres. Wpadłem w dobre miejsce. Czekajcie chwilę. Dobrze, dobrze. Uhu, kostnica, panie i panowie. Czysta przyjemność. A może czysty mrok?
Coś pięknego. A ja myślałem, że nikt się nie kąpie w truskawkowym szamponie, no ale jednak niektórzy lubią truskawkowy. Dobra, czyli dobra, wiemy, tędy idziemy. Muzyka jest doprawdy gęsta. Mhm. Piękny dom. Zamieszkałbym. I am happy you're waiting for me. Nie wiem, co się dzieje. Czy to wina mojej klawiatury, czy to gra. Ale są momenty, kiedy na boki mi coś sterowanie średnio działa. Widzieliście to tam daleko? Patrzcie, rusza się. Co to jest? Chwila. Przybliżmy. Patrzcie, jak kuka. Może to filmik. Nie, no, no.
No nie rozbawiajcie mnie z tymi straszykami. Dla mnie... Gościu, to się da wyleczyć, no wystarczy sobie tylko strzelić w głowę na twoim miejscu. No chciałem ci pomóc, ale no nie jesteś nieuleczalny. Ty, co ci się stało z rękami? Tam padaczkę ma. O. Też. Tak. Jeszcze raz. Jeszcze raz i idę sobie. Dobrze. Brawo, jestem dumny. Nie ma co płakać. Ludzie, no użalacie się nad sobą, no. O. Nie, no tu wejdziemy, oczywiście, że wejdę. Co tam ciekawego? Co słychać, Alma? Co tam, moja piękna? Masz piękne oczy. Gdzie spokój, taka piękna istota. No co, no, ściana mnie zgniecie. No. Straszysz tylko, jak zawsze. To wszystko się dzieje w mojej głowie, więc nie mogę zginąć. Uuu, dużo was. Nie, jeszcze nie jestem inwalidą, jeszcze wózka nie potrzebuję. Może kiedyś. Nic nie jest pewne. Ja mam ładne buty, ktoś tu bez butów wchodzi, no. I świntuszy podłogę. No i co? No chodź, przytulę cię, moje piękne. Ha, wiedziałem. No nie ma problemu, żeby się coś... Budynki się rozchodzą. Jest ta lewa dobra i ta prawa zła. Alma. No i co? Nie ma ciała.
Come on, I just picked up a signal. If you can hear me, get to high ground. A chopper is standing by.
High ground. No, tylko tak miałem włączyć zasilanie. I tego nie zrobiłem, panie i panowie, więc nie wiem, jak i dlaczego mam wrócić teraz nagle. Tu się nie da przejść. Nie rozumiem. Dobra, nie zastanawiajmy się. Return the flight. Tu mam iść? Czy tam? Powiem wam szczerze, nie wiem. Zielonego pojęcia nie mam. Ale tu jest zasilanie. O, dali mi więcej refleksu. Widzieliście, to wszystko było w mojej głowie, mówię wam. Nie ma co się przejmować. Absolutnie. Ja wcale nie robię kółek, nie. Wam się tylko wydaje, że ja robię kółka. Wcale nie było kółek. Dobra, już jestem. No. Ach. Interwał szósty. Kolejny interwał. Zapiszmy sobie. Epilogułem.
Keep your eyes open for that Black Hawk.
You should know better by now.
Że co? O czym mam wiedzieć? O! O wow! Oj! On jeszcze żyje?
Luz. Mamy tu apteczki, bomby, granaty, jest miło. Bum. Pięknie. Uuu. Mocno mnie zranili. Ty no, ktoś ci przypiekł dobrze twarz, a ty dalej stoisz. Nie no, jest twardy. To nasi?
Should have a visual on the evac chopper.
Nasi. Oj. A ty skąd się tu wziąłeś? Kiedy żeś las i skąd?
Den Mother, this is Little Bird. We're on the ground.
Dobra, osłaniaj mnie działko. Utrzymaj tą pozycję. Moja artyleria tu mnie osłoni.
Hurry up so we can get the hell out of here.
No i cały plan poszedł z dymem.
They tried to bury their sins, but instead planted the seeds of their doom. But she would not be forgotten. We will make them remember. They will die. <laughs> All of them.
A war is coming. I've seen it in my dreams. Fire sweeping over the earth, bodies in the streets, cities turned to dust. Retaliation.
Retaliation. Dobrze, moi drodzy, to jest koniec gry. Tak blisko końca byłem, a nie nagrałem dalej, aż wstyd. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie tego jakby dodatku. Obejrzymy sobie oczywiście, obejrzycie sobie oczywiście jeszcze następny dodatek, który też ogram. Ja widzę, że szybciej mi idzie przechodzenie niż reszcie ludzi, więc przynajmniej mojej osobie idzie szybciej tam. Ludzie generalnie to przechodzą około 7 godzin, no mnie to zajęło ledwo tam 3-17 minut i plus teraz to, co teraz nagrałem, nie wiem jeszcze ile to będzie. Oczywiście zobaczymy sobie wszystkie napisy, żeby oddać hołd twórcom dawnym oraz żeby zobaczyć jakieś filmiki łączące ten dodatek z drugim dodatkiem. I później po drugim dodatku oczywiście przejdziemy sobie do F.E.A.R 2. Więc jeszcze wszystko przed nami. Ale mogłem, szczerze mówiąc, dograć tamtego dnia to. Tyle, że praca mnie zmusiła do przerwania. Myślę, że w najbliższych dniach skończymy z Bigosem tego Remnanta 2. Jak skończymy z Bigosem Remnanta 2, to tak bardziej się skupię na Fearze. Gdzieś tam skończę z chłopakami, skończymy Trinę 4 w kopie, bo zostało nam może 3 godziny łącznie gry razem. I będziemy czekali wszyscy na piąteczkę Traina, który już jest w zapowiedzi, ale jeszcze nie wyszedł. No i może poczekamy, aż będzie tańszy. Na pewno gdzieś tam pojawią się Firy, pojawi się to Triny. Remnant gdzieś tam od czasu do czasu już tym razem będzie się pojawiał, jak skończymy z Bigosem grę. I myślę, że w końcu zasiądę przy Finalu 16. Trzeba go skończyć.
Więc jeszcze dużo gier przed nami. Już nie mówiąc, że tam Atlas Fallen i inne gry czekają mnie w sierpniu. Łącznie z filmikami, które planuję, mam nadzieję, zrobić. Może mi się uda jakieś zrobić filmiki fajne. Ale to jeszcze zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W ogóle to odpalę sobie listę, żeby zobaczyć, bo ja mam to zapisane. To i kiedy. A, no tak, zapomniałbym. Atomic Heart ma DLC 2 sierpnia. I na pewno wejdę do... Atomic Heart jest na... Atomic Heart jest przecież na Game Passie. No. Więc myślę, że na Game Passa wejdę, żeby Atomic Heart skończyć. DLC, które pewnie będzie bardzo krótkie. Atlas Fallen jest 16. Też będziemy grali z Bigosem. No i oczywiście to, na co najbardziej czekam w sierpniu, to jest Armored Core 6, który też się u mnie pojawi. I też go ogram. No i Armored Core 6, no to będzie gierka. To będzie gierka. We wrześniu już jest chyba... Czy we wrześniu nie ma przypadkiem gdzieś tam Lords of Fallen, który też mam zamiar zagrać? W każdym razie skupmy się na sierpniu, bo teraz sierpień przed nami. Myślę, że tak zdążę to wszystko ograć. Atomic Heart to nie będzie długie. Podejrzewam 3 godziny rozgrywki, może mniej i będzie zakończone. Atlas Fallen może trochę zająć, ale to przewidziane mam 7 dni na to, więc na Armored Core zobaczymy. Dużo tu twórców, ale to problem jest w tym, że pokazują się 4 nazwiska. Dla tych, którzy nie chcą czekać, niech sobie to przewiną. Ja oczywiście pokażę wszystkie napisy, żeby nie pominąć żadnej cutscenki.
Dobra, jak to tak długo trwa, to sobie nawet bilety zakupię do pracy przez aplikację. No i dobra. Szybko poszło. No i dobra, mamy. Kupiony bilet już mam do pracy. Powered by GameSpy. No dobrze, może dla was nagram jeszcze Versus My Date. Przynajmniej tak z 2 godzinki, jeśli to się już skończyło. O, no i dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Do następnego. Cześć.